Mimo wszystkich wątpliwości, też takich aferek, nawet korupcyjnych, różnych spekulacji, czy problemów alkoholowych, o których się trochę mówiło, trochę widziało. No i to wszystko nie zniechęciło do niego Polaków. Nie, on tylko jakby potwierdza to, co jest już potwierdzone, trochę straszy pozwami, trochę to Kobosko akurat jest na tym odcinku, trochę mówi o tym, że to jest jakaś brudna gra. To jest ruch Donalda Tuska bardzo ważny, trochę go kosztujący, ale na koniec dnia mogący być nie tylko dla koalicji no, źródłem czy też drogą do sukcesu, ale też wpływa na w ogóle dyskusję w Unii Europejskiej, w której mamy teraz kilka bardzo ważnych wyborów, jak te, które mają się odbyć w Niemczech czy we Francji.
Partnerem strategicznym kanału Goniec jest Aquaphor, producent filtrów do uzdatniania wody.
A zanim zaczniemy, zachęcamy Was do subskrybowania kanału Gońca. Statystyki pokazują, że jest Was coraz więcej, ale ciągle ponad połowa naszych widzów nie subskrybuje naszego kanału.
Zróbcie sobie prezent na święta i subskrybujcie Gońca, naciśnijcie ten dzwoneczek, komentujcie po to, żeby mieć coraz więcej oryginalnych treści i żeby wspierać dziennikarstwo, które kulom się nie kłania, ujawnia tych, którzy próbują się schować i dba o to, żeby wszyscy byli równi wobec prawa.
Twórzmy razem coraz silniejszą społeczność Gońca.
Goniec!
W tych wyborach prezydenckich na pewno każdy kandydat będzie starał się narzucić taką swoją narrację. Wydaje się, że w przypadku Rafała Trzaskowskiego sytuacja jest już jasna, czyli chodzi tutaj o patriotyzm gospodarczy, chodzi o to, żeby ta kampania była inna niż ta przegrana. Natomiast w przypadku Karola Nawrockiego pojawiają się w ostatnim czasie takie pogłoski, że rzekomo miałby właśnie w tym finałowym już odcinku kampanii mocno skierować się na, na kwestię dotyczącą reparacji dla Polski ze strony Niemiec i na kwestię Wołynia. Czy wierzysz w to, że jego kampania pójdzie właśnie w taką stronę?
Wołyń już poszła nawet i Wołyń y, też to jest niebezpieczny temat, temat dla Karola Nawrockiego z wielu różnych powodów. Pewnie będziemy mogli o I P N-ie porozmawiać, bo będziemy musieli podsumować jego karierę. I P N to powinien być taki jego pomnik, coś, co powinno być jego wizytówką, a jest wiele mm, działań I P N-u, nie tylko w polityce kadrowej, która no jest, było takie po wyborach przytulisko dla niektórych ważnych polityków PiS, wojewoda tam się znalazł, była pani dyrektor Polskiego Radia. No to na pewno nie jest to coś, o czym możemy <laughs> mówić, że to są po prostu ludzie, którzy są fachowcami i tyle. Nie, no po prostu ich przytulił w trudnej sytuacji Nawrocki. Mm.
Jak będziemy podsumowywać jego działania I P N-owskie, no to zobaczymy, że no, będzie miał sporo problemów z wytłumaczeniem braku sukcesów przez osiem lat w zakresie rozmów z Ukraińcami, właśnie jeśli chodzi o Wołyń, między innymi o rozpoczęcie ekshumacji. I naprawdę nie będzie trudne, ja tutaj nie mówię teraz o prawdzie, mówimy trochę o narracjach. Ja o prawdzie możemy porozmawiać osobno jeszcze, ale teraz jest koniec roku i mówimy o tym, kto będzie bardziej chciał przekonać do tego, co jest dla niego politycznie korzystne. W, na pewno można wskazać wiele różnych obszarów do, w działaniach I P N-u, które mogłyby być lepiej wykonane, które nie zostały wykonane. Kiedy ktoś się za to realnie weźmie, no to też będzie trudno Nawrockiemu walczyć o to. Na pewno jest tak, że Nawrocki nie jest w jego interesie, żeby ekshumacje się zaczęły. I to jest taka sytuacja, którą jeżeli mądrze rządzący będą go włączać w starania na rzecz rozwiązania problemu Wołynia, tym bardziej on może w tym grząznąć. A grzęznąć, o grzęznąć, tym bardziej może on w tym grzęznąć, jeszcze raz poprawiam się. No i to, to na pewno tak, a kwestia niemiecka też jest już trudna do wygrania tak łatwo przez PiS, bo wprawdzie rozpuszczono i wzmożono nastroje antyniemieckie bardzo. I to robiono przez lata i też mają zasługi w tym zasługi, mówię w cudzysłowie, bo naprawdę to jest złe budować ksenofobię i niechęć do innych grup. To jest coś, na czym na pewno my jako naród będziemy tracić, szczególnie jak nie mamy żadnych argumentów. I niemieckie kwestie będą o tyle naturalnym tematem, że dużo antyniemieckich narracji w sieci i grup antyniemieckich funkcjonuje i może pomóc napędzać tę narrację. Natomiast znowu tutaj jest prosta recepta na to, żeby od wszystkie jakieś ataki odpierać, bo co by nie mówić, to właśnie ta ekipa się najmocniej dzisiaj stawia Niemcom, to ta ekipa krytykuje na przykład pushbacki, które nam robią, czyli przerzucanie przez służby niemieckie imigrantów do uchodźców, imigrantów też zarobkowych do Polski i tak dalej, i tak dalej. I generalnie Niemcy są dzisiaj w dużo gorszej politycznej sytuacji, czekają na wybory, upadł rząd, ciągle jest też wspierana przez rosyjskie różne macki A F D, czyli prawica niemiecka, zagrożeniem, w, jeśli chodzi o przejęcie władzy i w ogóle zburzenie takiego obozu demokratycznego w Niemczech, bo to są tacy ludzie podobni w charakterze działania do Konfederacji, więc to by było w ogóle wymiana, no bym powiedział, rewolucyjna, w, jeśli chodzi o władzę. W związku z czym te tematy będą na pewno chodzić, ale czy one są takim jednoznacznym e, złotym Graalem, politycznym złotem dla Karola Nawrockiego, to śmiem wątpić. Wystarczy się do tego przygotować. To nie jest tak, że wszystkie tematy antyniemieckie jednoznacznie będą zawsze wspierać ludzi z PiSu, bo jest chętna też chociażby Konfederacja, ale też są już y, możliwości przeciwdziałania propagandzie, choćby razem z przejęciem T V P, odbiciem od Jacka Kurskiego i tego typu ludzi.
No ale czy na przykład możemy powiedzieć, że w tych wyborach prezydenckich, w tej kampanii prezydenckiej większą rolę niż w tej, w tej chwili się wydaje, mo- może jednak spełniać właśnie ta kwestia, o której wspomniałeś, czyli migrantów, no bo tak się składa, że prawdopodobnie te wybory mogą się odbyć w maju, ale zawsze w kwietniu, maju ta liczba zdecydowanie e, najazdów na naszą granicę, powiedzmy akcji, gdzie ludzie próbują przekroczyć granicę, zdecydowanie się zwiększa. To jest właśnie kwiecień, maj, to jest właśnie ten czas. No i chyba, chyba nie bez powodu właśnie Donald Tusk całkowicie to przewidywał i, i e, no, jego narracja w sprawie granicy jest tutaj jasna.
Ale to nie tylko narracja. No to tutaj powinniśmy o tym mówić, bo to jest też koszt, który świadomie Tusk ponosi i za to mocno obrywa, bo środowiska, bym powiedział, walczące o humanitarne prawo w, w traktowaniu uchodźców, no bardzo mają mu to za złe i na przykład myślę, że Agnieszka Holland to, to, to były ostatnie wybory, w których polecała Donalda Tuska, bo to dla takich ludzi jak na przykład Piotr Czaban czy, czy, czy dla grupy Granica, no trzeba to mówić jasno, że oni często powtarzają, z naszej perspektywy to nie ma praktycznie żadnej różnicy między Platformą a PiSem. I Donald Tusk to wiedział i wiedział o tym, bo też przychodziły, już to Państwu mówiłem, przychodziły meldunki, które wskazywały na to, że plan ma być na taką wiosnę uchodźców na granicy już przygotowany, czyli że będzie tam najwięcej incydentów i będzie to oczywiście wspierać wszystkie ugrupowania, które będą miały najmocniejszą retorykę antyuchodźczą. Wcześniej było oczywiste, że będzie tutaj Konfederacja i PiS no, wyciągać ręce, żeby procenty wpadały, a teraz się okazuje, że Donald Tusk im wytrąca tą naturalną zdolność do pozyskiwania, a jeszcze się będą kłócić między sobą. Więc to, to będzie bardzo ciekawe i Donald Tusk poświęcił no nie wiem, sympatię tych ludzi, czy też wiarę w siebie, wiarę w koalicję piętnastego października tych ludzi, którzy też byli głośni na ulicach, zmotywowani i cały czas zresztą będą protestować na pewno, bo uznał, że ważniejsze jest to, żeby PiS nie miał takiego paliwa motywującego do wyborów, że zobaczcie, oni chcą wpuścić nam tutaj, już nie będę używał brzydkich różnych kolokwialnych sformułowań, ale wiecie państwo, że takich jest bardzo, bardzo dużo, więc to jest ruch Donalda Tuska bardzo ważny, trochę go kosztujący, ale na koniec dnia mogący być nie tylko dla koalicji no, źródłem czy też drogą do sukcesu, ale też wpływa na w ogóle dyskusję w Unii Europejskiej, w której mamy teraz kilka bardzo ważnych wyborów, jak te, które mają się odbyć w Niemczech czy we Francji.
Mamy również kandydata, który, no mam wrażenie, że w ostatnim czasie milczy we wszystkich językach świata na temat najnowszych doniesień związanych z nim, z Michałem Kobosko i pewnym biznesmenem, czyli marszałek Sejmu Szymon Hołownia.
Dzięki też za krótkie spotkanie w Karpaczu. Jeszcze prośba, pytanie. Dostaliśmy od pani Iwony naliczenia czesnego, ja i kolega. Nie ukrywam, to dla nas na tym etapie startupu, jaki budujemy, dość wysokie kwoty. Czy jesteście elastyczni, czy mam przekazać koledze, że to finał? Mike, to jest w ogóle śmieszna kwota do normalnej ceny, ale Tomek mówił, że to wam ogarnie. Spotkamy się, to pogadamy. Mnie Tomek tego nie mówił. Jakby powiedział, to bym ci głowy nie zawracał.
Pytanie tutaj, czy Szymon Hołownia w końcu,
Ty to zacierasz ręce, bo ty od początku czułeś, to trzeba ci powiedzieć, że to jest, to jest właśnie e, bardzo takie satysfakcjonujące w rozmowach z tobą, że od razu wyczułeś, że tutaj nic dobrego już Szymonowi Hołowni nie, nie, nie wyjdzie w tym temacie. No i jak oceniasz ten, ten, ten koń?
no nie wiem, no, czy ten, czy ten kandydat zamierza nas teraz, nie wiem, zamilczeć na temat doniesień, no bo szczerze mówiąc jest to bardzo dziwna sytuacja, w której myślę, że do, o coś takiego nie pokusiłby się nawet Karol Nawrocki, gdyby padały takie oskarżenia, żeby milczeć przez ponad tydzień, nie odpowiadać w ogóle na takie doniesienia, gdzie no, miałby to być kandydat, miała to być osoba w polityce przynosząca całkowicie nową jakość. Tymczasem okazuje się tutaj, że e, są jakieś rozmowy dotyczące tego, że miałaby mu opłacić studia osoba mocno związana z aferą podsłuchową, gdzie no nikt mi nie powie, na pewno osoby wszystkie zamieszane w tą sytuację miały świadomość tego, kim jest ta osoba. No i co teraz słyszymy w ramach odpowiedzi? No nic, no zastanawiam się po prostu, ile czasu jeszcze marszałek Hołownia zamierza tutaj e, czekać z jakąkolwiek odpowiedzią. Ja spodziewam się, że będzie sytuacja taka tutaj, że Michał Kobosko zastosuje jakieś pozwy, które już tutaj zapowiada, gdzie Michał Kobosko w ogóle nie zaprzeczył temu, że była to prawda.
Powiedział tylko, że tak.
Nie powiedział, że to są fałszywe es em esy, to przypomnij, o co chodziło, bo to jest też bardzo ważne. No, oczywiście osoba, o której mówimy, to Tomasz Misiak, były senator, który też ma różne jeszcze sprawy karne, ale no, by-, był taką istotną osobą, która zachęcała do Sowy. Teraz okazuje się być istotną osobą przy rektorze i no, pohuki-, pohukuje w różny sposób, używa też różnych dziennikarzy do tego, żeby no, protestować przeciwko ujawnianiu jego roli, ale jest to bardzo istotne i już sam Misiak to jest taka wisienka na zgniłym torcie, bo, <laughs> bo jednak problemem największym Hołowni na dziś jest to, że kłamał w sprawie Collegium Humanum, no i to, że szukał sobie jeszcze jakiegoś dodatkowego finansowania, może go tylko zabić. W moim, w moim odczuciu, i to też trochę widać już w sondażach, to Szymon Hołownia się tak trzyma trochę na ślinie z tymi swoimi sondażami. I kiedy na przykład, ja jeszcze raz to mówię, bo dużo się o tym mówi, jeśli wyjdą nagrania jego, gdzie on jakoś będzie sobie dyskutował o tym, jak to fajnie, że może załatwić dyplom i jeszcze za to nie zapłacić, no to to dla niego może być w zasadzie mm, sytuacja bez wyjścia i, i on wtedy to już tylko rozpaczliwie będzie próbował, nie wiem, uratować te dziesięć procent i to też mu się raczej mm, nie uda, więc mm, bardzo źle to wygląda. I wiesz, co jest dla niego gorsze dla Szymona Hołowni? To, że jego los nie jest w jego rękach, bo on nie wie dokładnie, co może mieć yy, rektor, co mógł zeznać, co może mieć prokuratura.
No właśnie, bo kiedy wiedzą, to częściej chętniej komentują. Jak nie wiedzą, to jest właśnie coś takiego, proszę państwa.
No właśnie, no. No tak, tak samo było, no przecież Szymon Hołownia, to nie oszukujmy się, Szymon Hołownia siedział cicho, nie wiem na co liczył, ale mówiło się przecież, no nawet w różnych programach publicystycznych były takie wątpliwości co do Hołowni i tego, czy on tam nie studiował. No i on czekał, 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 czekał. No i potem wychodzi na to, że po prostu chciał zobaczyć, ile wiemy, wiemy jako opinia publiczna, wiemy jako dziennikarze i do tego może się odnosić, przyznawać i w ogóle. Natomiast nie było tak i nikt mi nie powie, że, bo, że coś takiego miało miejsce, że Szymon Hołownia wychodzi i mówi, dobra, pytajcie mnie o wszystko, ja nie mam, nie, nie ma problemu, tu mam kalendarz, mogę wam powiedzieć, co tam robiłem, jakie były ustalenia, wszystko jak najbardziej. Nie, on tylko jakby potwierdza to, co jest już potwierdzone, trochę straszy pozwami, trochę to Kobosko akurat jest na tym odcinku, trochę mówi o tym, że to jest jakaś brudna gra, budując, nie wiem, chyba myśląc o tym, że ktoś będzie chciał go bronić przed tą brudną grą. No, to jest dla mnie duże rozczarowanie, jak działa Szymon Hołownia.
No bardzo dwuznaczne tłumaczenia z tym, że nie na to się umawialiśmy z koalicjantami, czyli, czyli na co?
Czyli na co, panie marszałku? No i myślę, że ta sprawa będzie się już ciągnęła za Szymonem Hołownią do końca tej kampanii, co stwarza jednak duże szanse dla kandydata Konfederacji, czyli Sławomira Mentzena, żeby zająć to trzecie miejsce, przynajmniej dopóki nie wiemy jeszcze o tym kandydacie, który nadejdzie, który nadejdzie, którego jeszcze trudno określić.
Tak, ten czarny koń, który zawsze się gdzieś pojawi. No i oczywiście takim naturalnym wyborem się wydaje być Krzysztof Stanowski, który będzie wykorzystywał do promocji portalu w ogóle taki, taką hecę, którą pewnie wokół tego zrobi. No ale taki kandydat chyba Polakom jest po prostu potrzebny. Polacy muszą mieć kogoś takiego zupełnie nowego, kogoś, w kogo mogą swoje nadzieje zainwestować. Czy to będzie Krzysztof Stanowski, czy ktoś w stylu Doroty Gawryluk, to jest inna rzecz, ale takie nowe osoby mają premię na tyle pokaźną, że jak nie skopią tego same, to mają szansę na silne trzecie miejsce i dużo różnych rzeczy.
Ja mam wrażenie wręcz, że to odżegnywanie się Krzysztofa Stanowskiego od tego, że to nie jest poważna kandydatura, nawet jeżeli wystartuje, co mówi sam otwarcie. Mam wrażenie, że to jeszcze bardziej podbije mu poparcie i zagłosuje na jego to ewentualnie, jeżeli wystartuje te kilka procent więcej osób, niż gdyby mówił, że jest to kandydatura na serio, bo wtedy taka osoba może oddać głos i stwierdzić, że okej, ja pokazuję, nie wiem, w ten sposób, że mam dosyć polityki, dosyć polityków, no bo gdyby, gdyby była to poważna kandydatura i zamierzał on naprawdę objąć urząd, no to wtedy trzeba byłoby się już zastanowić, czy taki ruch nie jest jednak za mocny z głosowaniem na Stanowskiego. Także jeżeli wystartuje, to ja nawet przewidywałbym tutaj spokojnie dziesięć procent albo i więcej.
No ale to też jeśli chodzi o... No ja też przewiduję tak i, i w ogóle zdziwiłoby mnie, gdyby było gorzej, chociaż oczywiście jeden błąd może bardzo dużo kosztować takich kandydatów. I jeden, bym powiedział, nieoczekiwany błysk, czy też jak, jakieś takie wyjście niespodziewane i pojawienie się jako liczącej się postaci też może być bardzo brzemienne w skutkach. Tutaj najlepszym przykładem jest Adrian Zandberg, który wychodził jako kandydat Razem, w, jako lider Razem w debacie wyborczej przeciwko Barbarze Nowackiej, która była wtedy taką księżniczką nadzieją lewicy. No bo wtedy jeszcze taka jednak dość młoda w tym towarzystwie, bardzo lewackie, takie bym powiedział, korzenie, które wydawały się móc pociągnąć i skończyło się to tym, że lewica nie weszła w ogóle do Sejmu, bo była jako koalicja i spadła poniżej ośmiu procent. A Adrian Zandberg, Adrian Zandberg miał trzy procent z Razem, więc dostawał pieniądze z budżetu, mógł sobie spokojnie podziałać.
No właśnie, właśnie, właśnie.
Wydawało się, że to będzie game changer boy, w ogóle taki wyjątkowy niedźwiedź z brodą, no char- charakterystyczny, charyzmatyczny też w pewien sposób i co i nico. No i minęło dziesięć lat i Adrian Zandberg jest chyba w gorszym miejscu niż był, więc w wyborach prezydenckich błędy mogą być kosztowne, ale też takie super strzały, super pomysły też mogą dawać bardzo dużo, no to będzie absolutnie fantastycznie ciekawa kampania. I skończmy z tym gadaniem, że będzie brutalna jak zawsze. No zawsze jest brutalna, bo to jest ostra gra i stawka jest bardzo duża. No, ale nie możemy dawać sobie wiązać języków, klawiatur i, i wszystkiego, bo będzie brutalna kampania. Nie, trzeba do kości prześwietlać każdego kandydata równo, nie odpuszczać nikomu, bo ten kandydat, który wyjdzie, im więcej dostanie trudnych pytań, czy też nawet ciosów, bo to w pewien sposób są ciosy, no to jeśli wyjdzie z tego z wyścigu zwycięski, to na pewno będzie silniejszym prezydentem. A ja, drodzy państwo, nie chcę mieć takiego prezydenta, który będzie jakąś tam pacynką. I na razie jedyną taką pacynką ewidentną, no to wydaje się być od początku Karol Nawrocki, który, przypomnę, mówię tak dlatego, niech się pan nie gniewa, panie prezesie doktorze, bo y, nie ma tam żadnej samodzielności w jego przekazie innej niż w stosunku do PiS. Pierwsze pytanie, które chciałbym jemu zadać, to niech on powie pięć najgorszych win PiSu, które z ośmiu lat rządów. I on będzie mówił, no zawsze będzie coś, co można zrobić lepiej. Nie, pięć jakichś takich ewidentnych, pana zdaniem, błędów. I będzie znowu, nie uważam nic.
No właśnie, i jeżeli chodzi o tą kwestię, zastanawiam się nad kampanią Rafała Trzaskowskiego.
Polska powinna być potęgą. Polska gospodarka powinna być potęgą. Dzisiaj, drodzy Państwo, potrzebny nam jest patriotyzm gospodarczy. Dość już naiwnie pojmowanej globalizacji. Świat się zmienił, a my musimy się skupić na tym, żeby polska gospodarka odzyskała swoją konkurencyjność i była jak najsilniejsza. Nie ma żadnego powodu, żeby nasze firmy w różnych sektorach, rolno-spożywczym, meblarskim, maszynowym, nie mogły konkurować z najlepszymi firmami na całym świecie. To jest dzisiaj najważniejsze, patriotyzm gospodarczy, bo tylko wtedy cała Polska naprzód!
Patriotyzm gospodarczy, cały czas będzie, będzie tutaj mówienie o gęsinie, o serach. Czy jednak trochę zobaczymy innego Rafała Trzaskowskiego w drugiej części kampanii? Na pewno podkreślał to, że ta sprawa bezpieczeństwa, jak również patriotyzmu gospodarczego będzie dla niego ważna, ale ja mam jednak wrażenie, że dużo osób o tej kandydaturze obecnie myśli i takim przedstawianiu jej, takim sprzedawaniu jej dużo osób o tym myśli, także kurczę, że co to jest? Przebieranie żyrafy za kota? To, to, czy to jest wiarygodne dla ludzi? Czy cała taka kampania na pewno, e, kiedy wszyscy zdają sobie sprawę, że nie do końca tak to było, nawet jeżeli wskazać tutaj jakieś rzeczy, gdzie Rafał Trzaskowski no, robił w takim kierunku, ale pewnie, pewnie u wielu polityków można to wskazać. Czy to taka kampania będzie Rafała Trzaskowskiego do końca wiarygodna? Czy jednak sztab w pewnym momencie nie pomyśli, że kurczę, to ma sens, ale czy ludzie w to uwierzą?
No właśnie to jest tak naprawdę takie ogólne pytanie o to, czy antypis wystarczy, żeby wygrać wybory prezydenckie. Czy jest taki w narodzie jednak stosunek jednoznacznie negatywny większości wobec PiSu i nominatów PiSu, że po prostu nie pozwolą ludzie PiSowi wygrać, tak jak nie pozwolili w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bo tylko dzięki frekwencji, jeszcze raz powiedzmy, tylko dzięki temu, że tyle ludzi poszło do wyborów, PiS realnie poniósł porażkę, przychodząc pierwszy na metę. No, ja jednak bym <laughs> był bardzo, bardzo ostrożny w stosunku do przekonania, że takie zmiany bardzo spektakularne jednak poglądów nie zostaną niezauważone. Ale tutaj to mamy taki temat, który nie wywołuje jeszcze tylu emocji, jeśli chodzi o sam patriotyzm gospodarczy, że tak powiem, bo to już jest coś, co, co wielu różnych kandydatów na różne sposoby próbowało nam serwować. Natomiast co, do, co można... Ja bym powiedział tak, nie mam absolutnie przekonania, że Rafał Trzaskowski może spokojnie spać i idzie od sukcesu do sukcesu coraz wyżej, aż do pierwszego miejsca i prezydentury. Nie mam takiego przekonania. Uważam, że dużo jest tam do naprawienia i też brakuje mi przynajmniej na ten moment jakiegoś takiego świeżego, nowego otwarcia, ale jednak to jest kandydat, który ma już swoje przekazy i ma już swoje pomysły, z którymi wychodzi i mówi. Między innymi takim pomysłem, no to jest ten fundusz prezydencki. Wprawdzie nie są to olbrzymie kwoty, ale jednak coś, co będzie mógł sam prezydent załatwiać, nie tak jak go kiedyś wkręcili w nalepianie taśmy klejącej na szybę, tylko rzeczywiście będzie mógł mieć pieniądze, żeby takie nowe szyby wstawiać, mówiąc metaforycznie. I, i to jest jego autorski pomysł, jednocześnie ma y, y, nadzieję, może mieć nadzieję na to, że koalicja się na to zgodzi, więc y, to jest jeden z takich y, tematów, który jest bardzo łatwy, pomysłów, który jest łatwy do zrozumienia dla każdego i który będzie mu jakoś niósł, podobnie jak to, że on mówi, że on współpracuje z samorządami, jest samorządowcem i myśli samorządowo, no to samorządowcy, którzy będą mu pomagać, a ci samorządowcy jednak w znakomitej większości są przeciwko PiSowi, też będą naturalnym jego zapleczem, więc myślę, że to mu tak nie zaszkodzi, ale widać, że no, no nie da się na pewno tak od ściany do ściany i, i, i ta konwencja, co by nie mówić, była zaskakująca, nie było po niej żadnego bonusa, tak? Który by powodował, że był jakiś realny wzrost. No zostały ładne obrazki być może, nie, nie wszystkie były idealne, jak pamiętacie, rozmawialiśmy o tym, ale no to, to na pewno nie jest taki pra- mocny, prawdziwy start. Muszą to, tą inaugurację Chyba jeszcze raz przemyśleć i w styczniu powtórzyć, bo to chyba się nie przyjęło i nie będzie dobrym pasem startowym.
No takim przyjemnym remedium na tą kampanię na pewno byłoby właśnie e, przytaczanie, wyskakiwanie po prostu z nowymi pomysłami, bo e, ja jednak mam wrażenie, że na pewno ludzie mają, e, nawet jeżeli te podziały są bardzo mocne, to e, ludzie mają trochę dosyć przesłania zarówno z jednej strony partii, jak i drugiej i na pewno nie chodzi o to, że te różnice znikną, ale że oczekują czegoś nowego. Nawet jeżeli te, te różnice pozostaną, to jednak e, oczekują na pewno ludzie trochę innej debaty niż była do tej pory. A Rafał Trzaskowski na pewno ma tutaj duży, duży walor w postaci tego, że jako jedyny do tej pory kandydat łączy jednak w najmniejszej, największej mierze tutaj ludzi o różnych poglądach niezwiązanych z Koalicją Obywatelską i to myślę, że jest rzecz, z której powinien wyciągnąć wnioski jego sztab z tego, że tutaj do tej pory po tej kampanii, prekampanii jednak poparcie dla Rafała Trzaskowskiego nie rosło, a jednak jest ten walor, czyli bardziej tak trochę jednak moim zdaniem pozycjonowanie tak prezydenta jako, <laughs> ja wiem, że to najbardziej wyświe- wyświechtane na świecie, ale jako bardziej trochę prezydenta wszystkich Polaków, czyli coś, co na przykład mocno moim zdaniem reprezentował Aleksander Kwaśniewski, odcinając się od takich sporów politycznych mających miejsce na co dzień, nie stawiając się po miejscu partii. Zobaczymy, jak, jak sztab Rafała Trzaskowskiego to rozegra, ale ja myślę, że wszystkie sztaby do tej pory nie odkryły w ogóle tych kart, którymi będą grały w kampanii. My tutaj wyciągamy pewne wnioski, ale jak to będzie wyglądało już nie, niebawem, to już się przekonamy, bo myślę, że jednak nieoczywistą rzeczą, o której o dziwo trochę więcej porozmawiamy w podejrzanych politykach, jest to, jaki wpływ na kampanię wyborczą będzie miała sprawa rozdziału Kościoła od państwa.
Będzie miała ostatni raz, ale na pewno bardzo mocny i też te takie dyskusje o księdzu i hasła o tym, że jest to atak na Kościół, tak jak atakiem miały być działania w tej sprawie Romanowskiego, to będzie stawiać na pewno ta strona pisowska. I jedno, co chciałbym powiedzieć, ja mam takie marzenie jednak z perspektywy czasu, żeby ci kandydaci, którzy walczą o prezydenturę, walczyli o to, żeby być prezydentami wszystkich Polaków, ale jeśli będzie to walka między człowiekiem z PiSu a z Platformy, to na pewno nie będą próbowali nawet tego zrobić, bo to będzie znaczyło, mówimy już o drugiej turze, to będzie znaczyło, że wtedy idą w totalną polaryzację i tego nie będzie. I to jest bardzo, bardzo smutne, bo no dzisiaj trudno sobie wyobrazić historię, którą miał Aleksander Kwaśniewski w drugiej turze wyborów, kiedy wygrał w pierwszej turze po prostu, bo tak był dobrze oceniany przez ogół. Mimo wszystkich wątpliwości, też takich aferek, nawet korupcyjnych, różnych spekulacji, czy problemów alkoholowych, o których się trochę mówiło, trochę widziało. No i to wszystko nie zniechęciło do niego Polaków, więc No, szkoda, że trudno mieć nadzieję na podobną historię, bo przydałaby nam się znowu postać jakaś, którą chociażby tolerowali, akceptowaliby ludzie z drugiej strony barykady. No to się w tych wyborach raczej nie zda.
Partnerem strategicznym kanału Goniec jest Aquaphor, producent filtrów do uzdatniania wody.